W dzisiejszym filmie przyjrzymy się przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. Najpierw jej wysłuchamy, a później zastanowimy się nad wnioskami i płynącą z niej nauką. Przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał swoich uczniów i tłumy, podszedł do niego uczony w prawie człowiek, który doskonale znał pisma i przepisy religijne. Nie przyszedł, by szczerze poszukać odpowiedzi, lecz by poddać Jezusa próbie. Chciał sprawdzić, jak Jezus odpowie, może nawet złapać go na błędzie. Zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jednak Jezus nie dał się wciągnąć w podstęp. Zamiast bezpośrednio odpowiadać, zadał pytanie: Co jest napisane w prawie? Jak je rozumiesz? Uczony bez wahania odpowiedział, cytując pismo: Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca, z całej duszy, z całej siły i z całej myśli swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. Jezus przytaknął i powiedział: Dobrze odpowiedziałeś, czyń to, a będziesz żył. Ale uczony nie był zadowolony z odpowiedzi, więc zadał kolejne pytanie. A kto jest moim bliźnim? Zapytał. Jego pytanie miało drugie dno. Uczony w prawie liczył, że Jezus wskaże konkretną grupę osób jako bliźnich. Zapewne swoich rodaków, współwyznawców, może ludzi o podobnym statusie społecznym. W tamtym czasie pojęcie bliźniego było często ograniczane do ludzi z własnej społeczności, narodu czy grupy religijnej. Uczony chciał ustalić granice tej miłości, gdzie się kończy odpowiedzialność za innych i kogo można wykluczyć. W odpowiedzi Jezus opowiedział następującą przypowieść. Pewnego razu człowiek wyruszył w podróż z Jerozolimy do Jerycha. Droga ta była niebezpieczna, słynęła z częstych napadów. Niestety, jego podróż została przerwana przez grupę bandytów. Napadli go, dotkliwie pobili, okradli, a potem zostawili na poboczu ledwo żywego. Leżał tam samotnie, ranny i bezradny. Po jakimś czasie drogą przechodził kapłan. Wydawać by się mogło, że jeśli ktoś miałby się zatrzymać, to właśnie on. Kapłan był sługą Boga, poświęcał swoje życie na służbie w świątyni. To właśnie on powinien być wzorem miłosierdzia i współczucia, pomagać tym, którzy są w potrzebie, szczególnie w sytuacjach tak dramatycznych.
Jednak mimo że zobaczył rannego człowieka, nie zatrzymał się. Odwrócił wzrok, przeszedł na drugą stronę drogi i poszedł dalej. Wkrótce potem drogą przechodził Lewita. Lewici pełnili ważną funkcję w świątyni. Byli odpowiedzialni za jej utrzymanie, pomagali kapłanom w ich obrzędach, a niektórzy z nich byli także nauczycielami prawa. Lewita, podobnie jak kapłan, znał pisma i przykazania, które wzywały do miłości i troski o bliźnich. On również zobaczył rannego człowieka, ale nie zatrzymał się. Po tych dwóch pojawił się Samarytanin. W tamtych czasach między Żydami a Samarytanami panowała wzajemna niechęć i uprzedzenia. Żydzi unikali kontaktu z Samarytanami, a czasem wręcz nimi gardzili. Mimo to, gdy Samarytanin zobaczył rannego, ulitował się nad nim. Podszedł do niego, opatrzył jego rany, polewając je oliwą i winem, a potem przewiązał je bandażem. Następnie wsadził rannego na swojego osła i zawiózł go do pobliskiej gospody, gdzie zapewnił mu opiekę. Nazajutrz, gdy Samarytanin musiał już ruszać w dalszą drogę, wyjął 2 denary, czyli kwotę wystarczającą na kilka dni opieki, i dał je gospodarzowi, mówiąc: opiekuj się nim, a jeśli wydasz więcej, oddam ci, kiedy wrócę. Po zakończeniu przypowieści Jezus zwrócił się do uczonego w piśmie i zapytał: kto z tych trzech według ciebie okazał się bliźnim człowieka napadniętego przez zbójców? Uczony odpowiedział: ten, który okazał mu miłosierdzie. Jezus rzekł na to: idź i ty, czyń podobnie. Wnioski i lekcje z przypowieści. Ta przypowieść ma głęboki morał, który możemy odnieść do współczesnego życia. Po pierwsze, przypomina nam, że to, jacy jesteśmy i ile miłosierdzia jesteśmy w stanie okazać, niekoniecznie idzie w parze z tym, jak postrzegają nas inni. Kapłan i Lewita, którzy powinni być wzorami miłości bliźniego, zawiedli. Czasami formalizm, strach, rutyna czy własna wygoda mogą nas powstrzymać przed czynieniem dobra. Jednak miłość bliźniego wymaga od nas wyjścia poza schematy i zobaczenia człowieka w potrzebie.
Po drugie, pomoc drugiemu człowiekowi nie powinna być ograniczona przez różnice. Wrogowie mogą stać się naszymi największymi sprzymierzeńcami w chwilach próby, tak jak Samarytanin, który pomógł Żydowi. W dzisiejszym świecie często dzielimy się na grupy, kategorie, kultury, wyznania, ale przypowieść pokazuje, że podziały te są sztuczne, kiedy w grę wchodzi prawdziwe cierpienie i potrzeba. Po trzecie, przypowieść ta uczy, że czyny są ważniejsze od słów. Samarytanin nie mówił o miłosierdziu, po prostu je okazał poprzez swoje działania. Czasami łatwo jest mówić o współczuciu i miłości, ale prawdziwe wyzwanie polega na tym, by przekładać te uczucia na konkretne czyny. Szczególnie wobec tych, których nie znamy, albo wobec których nie mamy uprzedzenia. W naszym codziennym życiu możemy napotkać ludzi, którzy są rannymi na różne sposoby. Emocjonalnie, finansowo, społecznie. Możemy być jak kapłan i lewita, mijając ich, bo jesteśmy zbyt zajęci lub boimy się zaangażować. Ale przypowieść ta wzywa nas, byśmy byli jak Samarytanin, żebyśmy patrzyli na innych nie poprzez pryzmat różnic, ale przez pryzmat współczucia, które prowadzi nas do działania i do miłości.